Galeria Goplana to plan inwestycyjny jednego z najbogatszych Polaków Dariusza Miłka. Kupił on w Lesznie grunt i wyburzył dawny zakład produkujący słodycze. Księżycowy krajobraz, który tam powstał, od dłuższego czasu czeka na decyzję. Inwestor uzależniał jej od przyjęcia nowych planów zagospodarowania przestrzennego, które dają gwarancję realizacji inwestycji. Po ich uchwaleniu przez miasto niespodziewanie nie przystąpił do przetargu na zakup kamienicy w sąsiedztwie swojego terenu. Później tłumaczono to nieuwagą i przeoczeniem terminu transakcji. Teraz inwestor złożył władzom miasta zapewnienie wraz z granicznym terminem startu budowy, mówi prezydent Leszna Tomasz Malepszy.
Zamierza zrealizować tę inwestycję, rozpocząć realizację od czerwca przyszłego roku, zakończyć ją do końca dwa tysiące czternastego roku. Natomiast jeśli chodzi o dostęp do majątku miasta Leszna, chce ograniczyć ten dostęp do tylko budynku przy ulicy Dąbrowskiego i kilkuset metrów kwadratowych, które zamierza od miasta zakupić. Te zakupy miałyby miejsce albo jeszcze w tym roku, albo na początku, czy w pierwszym kwartale przyszłego roku.
Padła też inna deklaracja. Inwestor wycofał się z planów urządzenia w zabytkowej kamienicy przy ulicy Królowej Jadwigi na swój koszt nowoczesnej biblioteki dla miasta i przenosin tam biura informacji turystycznej. Jest to równoznaczne z przekreśleniem planów współfinansowania budowy galerii z funduszy unijnych, a dokładniej programu o nazwie Jessica.
Policzyli to i być może, że będą, nie będą musieli się tym kredytem posługiwać z tego źródła. E, także umówiliśmy się na to, że list, inwest-, list intencyjny z firmy zostanie przekazany do samorządu miasta Leszna i dalej będziemy działać. Plan miejscowy, jak Państwo wiedzą, jest prawomocny i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tę inwestycję realizować. Ona dalej wywołuje sprzeczne opinie.
Koszt budowy galerii Goplana w Lesznie szacowany jest wstępnie na dwieście milionów złotych. Za te pieniądze miałaby powstać galeria o powierzchni prawie trzydziestu tysięcy metrów kwadratowych. Budowa obiektów budzi sprzeciwy kupców z centrum Leszna. Prezydent dziś zapowiedział organizację kolejnego spotkania, na którym chce przekonywać właścicieli sklepów do słuszności budowy galerii w ścisłym centrum miasta. Michał Wiśniewski, Panorama Media kropka p l.